B B S, witam, witam. Zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu, jak tam Sylwester, przygotowanie do Sylwestra, łobaben tego typu. No cieplutko jest, mimo tego. Na grudzień to i tak <laughs> ciepło, można powiedzieć, tego typu. Słuchajcie, <laughs> zamiast śniegu jest ciepło. Tego typu właśnie. No ale cóż, nic nie zrobimy. Wolę coś takiego niż żeby lało. Najlepiej, żeby był śnieg, no ale słuchajcie, no. Klimat nam się zmienił. No jest taki wieterek mm, chłodny, mimo tego, ale trzeba uważać, bo można się zaziębić też, fakt tego typu właśnie. Dlatego mówię, no. Fajnie, fajnie. Rana jest chłodno, a tak w południe już jest takie na plusie. Tylko ten wiatr jest taki jak jest, tego typu. No właśnie. Zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie. A boję się wody, jak się czujesz, że ja cię rozjebałem wczoraj? Boję się wody. Co? Fafuniłeś się tam jak podstrzelony, boję się wody. Ale za ciebie też się wezmę wkrótce. I film z Morkiem. No to obu dwóch chyba równocześnie was chapnę. Tego typu. Bo muszę jeszcze rozpisać pisma. Mam wasze imię, nazwisko, zameldowania. A skąd to mam? To nie jest już takie ważne. Ważne to, że zdobyłem i po prostu w piśmie też to podam dane osobowe wasze. Czyli boję się wody, film z Morkiem, tego typu. No, trzeba kończyć, debil, wykańczać. Tak? Boję się wody? Tak się fafuniłeś wczoraj, że tragedia, już się każdy wyśmiewał z ciebie tam na restringu tego typu, boję się wody. No widzisz? To nie jest ten Tiger co kiedyś. Wow. No właśnie. Chcesz tak samo wyglądać jak Patryk Wigandowska? Tego typu. Chyba bardzo chcesz tam być. Wariatkowie. Mogę ci to załatwić. Nie wierzyliście, nikt, nikt nie wierzył, że upierdolę Patryka Wigandowska. I tak zrobiłem. No właśnie.
Słuchajcie, nie ma ze mną zabawy, wyturnianie się tego typu. Boję się wody. To ty jesteś jeszcze chyba głupszy niż Patryk, a, albo równocześnie tego typu, ale no, to jest moje zdanie na ten temat. Boję się wody tego typu. Na razie nie chcę wydać twojego imienia, jak masz na imię naprawdę i nazwisko, bo to dopiero <laughs> każdy będzie miał pompę z siebie, boję się wody, ale wkrótce ujawnię twoje imię i nazwisko. Jak masz na imię i nazwisko tego typu, boję się wody i zobaczymy, jak fajnie będzie się śmiać z siebie, boję się wody tego typu. No właśnie, trzeba myśleć główką, nie dupą tego typu. Mm, wow, tego typu. Czy będzie dzisiaj stream? Zobaczę, zobaczę, czy będzie stream. E, może nie z grania, bardziej z grania będzie jutro, niż, e, bo dzisiaj jest piątek. To już wolę e, ogarnąć różne tematy. E, na sobotę przestawiamy tą grę, na grę. Dzisiaj sobie pogadamy jeszcze tego typu, bo no, trzeba jakby e, zrobić podsumowanie całego roku. Dlatego zacznę takie podsumowanie. Chcę z wami e, podzielić się z podsumowaniem tego typu, co jak. E, i, i po prostu jakby mm, e, udowodnić wam, że w tym roku zjebaliście sobie sprawy, a mogliście mieć już wcześniej płytę. Ale dobra, to na podsumowaniu będę mówił co i jak tego typu. Zapraszam na kanał, zasubskrybujcie i naprawdę weźcie, myślcie, bo jak chcecie wyglądać jak Patryk, no to powodzenia wam życzę tego typu. <laughs>
Idziesz?
Ale ja się boję, no proszę pana, ja się boję, bo ten pan tam czeka z rękawiczkami, no. Słyszy mnie pan? Halo? Yy, no ten pan tam czeka z rękawiczkami, ja wysiądę, a oni mi zabiorą telefony, bo ja nagrywam.
Jest pani, proszę się nie bać, proszę wyjaśnić sytuację.
Daj mi telefon.
No nie wiem właśnie, jak ja mam to zrobić teraz.
Idziesz czy nie idziesz?
No nie wiem.
Jak idziemy sobie, to nic nie da, nie mówię.
No dobra, no to masz.
Stosuję do jednego.
No to masz, nagrywaj, ja biorę małego i wysiadam.
Nie małego, zabiorą jeszcze.
Nic, no. No to co, co mamy robić?
Nie.
Co? No muszę iść, no trzymaj ten telefon. Trzymaj. Zapnij go tam w pas i już. Ech.
Mhm. Nie, nie, ja idę tam. Kaśka, trzymaj telefon. Proszę mnie nie szarpać. Proszę mnie nie szarpać. Kaśka, trzymaj telefon.
No co wy robicie?
Nagrywaj, nagrywaj, nagrywaj. No, no, no.
Miało być delikatnie, a nie.
Aha. Naczelnik, dobra, dobra, dobra.
Światło muszę wyłączyć.
Dobra, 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 Kasia. Tak właśnie policja, mówiłem, że co będzie.
Mam dmuchać? Co? Miałem dmuchać.
Nie, dobra, dobra, dzwoń. Ale dlaczego mnie skuliście? Ale jakiego bezpieczeństwa? To wy zagrażacie mojemu bezpieczeństwu.
Będę dmuchać?
Ja przecież
Słucham?
Mia miałem dmuchać.
wysiadłem normalnie, ludzie.
Tak, będzie pani również badana na zawartość alkoholu.
Tam ćwisa w okienku.
Ale ja odmawiam badania,
Pani zamknie, żeby dziecku nie było zimno.
On się obudził, muszę na ręce.
jedziemy na ten.
Ja bym schował ten telefon się dzieckiem zajął, ale to już chyba do pani należy decyzja.
No, to jedziemy na krew, na krew. Odmawiam, no bo będę miał badanie.
Dla mnie ważniejsze było
No wiem, wiem.
Dobra. No dobra, no. No nie.
Nie? A ja muszę dziecko wziąć na ręce.
Nie, wyłaź. Wyłaź się tam.
taki probierz z odległości trzeba będzie dmuchać.
Już?
Tak.
To mnie nie bij, to mnie zmiotą kajdanki.
Momencik.
Nie wiem czy...
Jeszcze, no.
Drogi rodacy, proszę dzwońcie do biura spraw wewnętrznych, bo tak policja z tyłu na
Jeszcze raz, bo może...
Chyba tutaj się...
siedzeniu
No
No bo ja...
siedziałem.
jeszcze raz, no.